Amen. Czas Narodzenia Pańskiego to czas składania sobie życzeń. Także dzisiaj łamiemy się opłatkiem na znak miłości, przyjaźni i ofiarowywania sobie tego, co najpiękniejsze, daru spotkania z żywym Bogiem, który rodzi się w naszym Panu Jezusie Chrystusie. Dla wszystkich, którzy śledzą kanał AMENblog, dla wszystkich, którzy subskrybowali, którzy lajkują, komentują i próbują się z nami modlić, słuchać Słowa Bożego, rozważać je. Chciałbym złożyć też najlepsze życzenia. W okresie Adwentu próbowaliśmy połączyć liturgię Słowa z tą modlitwą, która zawsze na początku mszy świętej zbiera wszystkie nasze intencje, a więc niech życzenia będą też zbieraniem tego, co będziemy, o co będziemy się modlić na liturgiach w uroczystość Narodzenia Pańskiego. Życzę Wam i sobie, byśmy przyjęli całym sercem, bez trwogi, blask prawdziwej światłości, która objawia się w Jezusie Chrystusie. Ale także niech w naszych czynach odbija się ta światłość. Nieśmy to światło do świata, do ludzi. Łamię się z Wami opłatkiem. Niech to będzie znak naszej drogi wspólnej. Noszę wszystkich Was w moim sercu, modlę się za Was. I tak jak pokornie papież Franciszek nieustannie prosi, a tę pokorę ma każdy jezuita, a więc i ja polecam się Waszym modlitwom. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Amen. Dziękuję Wam bardzo.